Okej. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie, moi drodzy. Tutaj Ania Sośnierz i dzisiaj nagrywamy sobie razem podcast, który nazywa się Make Fitness Great Again. Więc jest to na razie drugi dopiero odcinek podcastu, więc od razu na samym początku chcę Was do tego zaprosić, żeby obserwować, komentować, udostępniać dalej i zadawać mi masę pytań. To mi pomoże w tym, żeby te wszystkie platformy, na których jestem, czyli Facebook, Instagram, TikTok, podcastowa, e, aplikacje, e, aplikacje podcastowe, platformy podcastowe i YouTube, e, lepiej mnie widziały i pokazywały większej ilości osób, a te pytania dlatego są dla mnie ważne, że będę w stanie Wam przygotowywać lepsze materiały. Więc Make Fitness Great Again. Tak, zaczniemy dzisiaj od tego, ponieważ ostatnio w pierwszym odcinku podcastu opowiadałam Wam o tym, jaka jest moja historia i dlaczego ja zdecydowałam się najpierw, żeby być online fitness coachem, a teraz czemu zacząć też Was uczyć i Wam przekazywać moją już ponad, jeżeli chodzi o prowadzenie firmy oficjalnie, to mam już ponad cztery lata firmę, natomiast zajmuję się tym ponad siedem lat. Czyli najpierw pracowałam u innych, aż później zdecydowałam się zacząć pracować na swoim. I tak, właściwie ostatnio dostaję dużo pytań, robię też z Wami konsultacje, mam już osoby, które prowadzę i pytacie mnie często o to, co zrobić na samym początku, jeżeli chcesz zostać. I zauważam, że dużo osób teraz, i to w trakcie pandemii, czy też wcześniej nawet, zastanawia się i myśli właściwie, że bycie online fitness coachem to jest właśnie tak, że pokazujemy głównie nasze piękne, silne ciała, to co jemy i właściwie nic więcej się nie dzieje. Ludzie będą nas kochać i po prostu prosić o to, żeby ich trenować. Ale właściwie tak nie jest, nie? I są dwie takie, <laughs> tak nie jest, to już się, już jest przesycony rynek i jeżeli tak to wygląda, to, to często, często po prostu no, nikt się do nas nie zwraca, bo takich rzeczy jest na pęczki po prostu online. I takich osób, takich, którzy są bardzo do siebie podobni. Natomiast co można zrobić właśnie krok po kroku, gdy chcesz zacząć i chcesz zbudować silną markę właśnie osobistą, chcesz pomagać ludziom przede wszystkim i chcesz być rozpoznawalna. I uwaga, od razu nie chodzi mi o rozpoznawalność, nie chodzi mi o miliony czy tam setki tysięcy osób, które cię obserwują, ale rozpoznawalna w tym, że jesteś inna, wyjątkowa i że ludzie do ciebie ciągną, co nie musi się przekładać na to, że, że masz jakieś milionowe wyświetlenia. Z czasem pewnie będzie, natomiast nie musi jak najbardziej. To nie jest najważniejsza rzecz. I Na samym początku jakby warto jest powiedzieć, że są dwie takie szkoły i dwa rodzaje prowadzenia swojej firmy marketingowo. Pierwszy rodzaj to jest taki organiczny, czyli to jest to, co ty jesteś w stanie zrobić i co możesz właśnie robić, nie inwestując w to za dużo pieniędzy, a inwestując swój czas i swoją uwagę. Więc to jest pierwsza rzecz i ja o tym będę mówić. Druga rzecz to jest to, że marketingowo pracuje się właśnie inwestując w to dużo pieniędzy, czyli tworząc właśnie lejek marketingowy i tego się dopiero teraz zaczynam uczyć, więc dlatego jeszcze Was o tym nie będę uczyć, bo nie jestem w tym specjalistką. Mam mentora, z którym współpracuję i który mi w tym pomaga, natomiast ja dobrze znam się na tak zwanym organicznym, organicznej pracy jako online fitness coach. I na samym początku warto jest popatrzeć na siebie i się zastanowić właściwie, co, co masz, nie? Bo jeżeli masz trochę czasu, to przede wszystkim to ci będzie potrzebne, nie? Żeby zainwestować ten czas w rozwijanie swojej firmy i tworzenie swojej, swojej właśnie marki. I na samym początku warto jest zobaczyć, jakie social media będą ci potrzebne i w jakiej formie też czujesz się lepiej. Bo są różne formy. Forma audio, czyli to jest forma podcastu, czyli to też to, co teraz robimy. Czyli to jest forma właśnie główne, dwóch takich głównych graczy, to jest Apple Podcast i Spotify. Więc tutaj jak najbardziej jest fajną opcją i jest to aplikacja Anchor. I jeżeli dobrze czujesz się w, właśnie w takiej mówionej konwersacji, w takim właśnie przekazywaniu swojej wiedzy, swojej dobrej energii, swoich sposobów na zdrowe życie, właśnie za pośrednictwem głosu, to jak najbardziej opcja podcastowa jest bardzo fajną opcją. Więc to jest pierwsza rzecz. I od razu też chcę powiedzieć, że my nie rodzimy się zazwyczaj z tym, że jesteśmy świetnymi mówcami, nie? To jest to, że większość z ludzi ma duże lęki przed mówieniem, przed w ogóle wystąpieniem, występowaniem publicznym. I to jest wielka rzecz i o tym warto jest pamiętać, nie? Czyli to jest naturalne zupełnie, że na samym początku się możesz trochę tego obawiać, e, czy w ogóle możesz mieć straszny lęk, nie? Czy nawet jakiś napa- atak, atak paniki, nie? W momencie, gdy zaczynasz takie rzeczy robić, ale to jest, to jest normalne, z, z tym trzeba po prostu sobie poradzić i umiejętność taką wyrobić, bo większość osób dziennie mówi około dwunastu minut. I słuchaj, jak my mamy być dobry, dobrzy czy dobre w tym, co my robimy tak rzadko, nie? Więc pierwsza rzecz, warto jest po prostu wystawić się, wychodzić z tej swojej strefy komfortu i jako przedsiębiorcy my jesteśmy osobami, które właśnie są inne od reszty społeczeństwa, które które właśnie rozwiązują problemy i które właśnie takie ograniczenia swoje pokonują, bo też tego później uczymy naszych podopiecznych, więc tutaj warto jest po prostu wyjść poza tą strefę komfortu, czyli po prostu zacząć to robić. Pierwsza opcja, czyli właśnie platformy podcastowe. Ja używam do tego aplikacji Anchor, Anchor się pisze i to jest darmowa aplikacja, która sama, która właśnie teraz sobie nagrywam drugim telefonem, <laughs> drugim telefonem podcast i ona później po skończeniu, zrobieniu opisów, ona sama po prostu będzie dystrybuować mój content, mój podcast na platformach podcastowych. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli chodzi o takie rzeczy wizualne, no to tutaj jak najbardziej fajną rzeczą jest w takim krótkim kontencie jest TikTok, jest, jeszcze nie powiedziałam w głosie, jakby w głosie, że jeszcze teraz wielkim graczem, który rusza, jest Clubhouse, czyli aplikacja, w której e, mówimy, e, w której prowadzi się swoje pokoje. Kiedyś ona była dostępna tylko i wyłącznie na e, telefonach Apple, na, na iPhone'ach, natomiast od dzisiaj, z tego co wiem, ona też jest dostępna na Androidzie. Tam są naprawdę piękne rzeczy. To jakby się tworzyło swoją audycję i to jeszcze na żywo z osobami, które cię słuchają. Wymiata. Także zapraszam też na Clubhouse. I <laughs> jako Anna Sośnierz i będę tam więcej też pewnie z czasem nad tą aplikacją pracować. Kolejne z rzeczy to jest na, takie najbardziej nacechowane na zdjęcia, no to to jest właśnie głównie Instagram, Facebook również. I jeżeli chodzi o wideo, no to też jest TikTok i jest głównie YouTube. I to takie główni gracze. Są oczywiście jeszcze Pinterest, natomiast nie za bardzo się na tym znam, więc się nie wypowiadam. Jest jeszcze bardziej biznesowo, to jest LinkedIn, w którym głównie też krótkie wideo i też zdjęcia, więc to są te aplikacje, które warto jest mieć i często robi się tak, ja też tak robię, że produkuję content, produkuję treści i zamieszczam na wszystkich właśnie social media, na jakich jestem. I czyli sam początek, warto jest się zdecydować, czy wchodzisz po kolei na każdą z tych aplikacji i po prostu roznosisz swój content po wszystkich właśnie platformach, jak ja robię, czy chcesz się skupić i jakimś priorytetem dla ciebie jest któraś z platform. Dla mnie teraz aktualnie priorytetem jest YouTube i priorytetem jest TikTok, natomiast też jestem na tych wszystkich innych social media, bo największą na przykład ilość klientek, podopiecznych ja mam z Instagrama i z Facebooka, nie? Więc tak to wygląda. Więc na początku zakładamy sobie, wybieramy, na których mediach społecznościowych Będziemy tworzyć treści i przede wszystkim zakładamy sobie profile, robimy ładne zdjęcie, gdzie oczywiście wyglądamy, jesteśmy uczesane, ładnie ubrane, uśmiechnięte, żeby, żebyśmy wyglądały tak, żeby wzbudzać też sympatię i zainteresowanie, a nie w momencie, gdy jak królowa żenady po prostu mamy włosy rozburzone, dopiero wstałyśmy i wyglądamy po prostu tragicznie, bo, bo nie ma sensu, jakby to, to wiadomo, że jak człowiek chce coś przeczytać, zobaczyć czy kupić, no to to jednak chcemy, żeby to było ładne, nie? I też chcemy w pierwszym momencie, czyli w momencie, gdy poznaje się nową osobę, to zawsze patrzymy na to, czy ta osoba wzbudza sympatię i takie zainteresowanie na początku. Więc dlatego warto jest po prostu ładnie zrobić sobie dobre zdjęcie, nawet i tu wcale nie chodzi o to, żeby wynająć fotografa, tylko nawet swoim telefonem ładne zdjęcie portretowe, uśmiechnięte, w ulubionym t-shircie na przykład, z ładnie ułożonymi włosami i dużym uśmiechem i to już zrobi za nas dużą, dobrą robotę. Robimy opis i co najważniejsze, konsekwentnie z dnia na dzień dodajemy posty, dodajemy właśnie takie rzeczy, które, i tu się dzieli na trzy rzeczy. Daje się wartość, w jednych postach daje się wartość, w drugim chcemy, żeby nas nasza społeczność poznała, a w trzecim dajemy taki dowód tego, że robimy dobre, mądre rzeczy i się znamy na tym. Czyli właśnie, jeżeli chodzi o branżę fitness, to jest bardzo dużo różnorodnych pomysłów na to, co zrobić, ale często właśnie robi się takie rzeczy, że daje się kilka prostych rad na to, na przykład jak ogarnąć swoją dietę w momencie, gdy chcesz się odchudzić. Trzy proste rzeczy, co możesz zrobić, żeby ruszać się więcej. Trzy proste rzeczy, co zrobić, żeby mieć lepsze nastawienie, nie? I dajemy wartość, dajemy wartość, właśnie dajemy jakieś sposoby, dajemy jakąś wiedzę. Tu bardzo fajnie jest zrobić takie rzeczy, bo to przede wszystkim pokaże nas z takiej strony, że jesteśmy profesjonalne w tym, co robimy, czy profesjonalni. To to jest fajna rzecz, żeby to robić. Druga rzecz to jest rzecz, która buduje połączenie z twoimi, z twoimi właśnie, z twoją społecznością i twoimi podopiecznymi, czy tam przyszłymi potencj- potencjalnymi podopiecznymi. To jest właśnie to, że dajemy się poznać. I teraz właśnie jest taki czas, gdzie są jakby potężne korporacje, gdzie jest dużo już takich potężnych graczy na rynku, Natomiast właśnie to, jeżeli my będziemy też pokazywać siebie, że my jesteśmy normalnym człowiekiem, który też miał problemy, który też miał jakąś swoją na przykład transformację, który też nie jest idealny, to to buduje fajne połączenie. I ja na przykład mam takie podopieczne, które obserwują mnie latami i w momencie, gdy one są gotowe, to piszą do mnie: Ania, dużo mi pomogłaś, naprawdę lubię cię, szanuję cię, robisz kawał dobrej roboty i ja jestem gotowa na to, żeby właśnie z tobą zacząć trenować, zacząć z tobą pracować. I to jest fajna rzecz. To nie są żadne jakieś magiczne sztuczki, tylko pokazujemy, że my jesteśmy realnymi ludźmi, e, którzy chcą pomóc tej, tej drugiej stronie w momencie, w którym właśnie ta druga strona e, tej pomocy potrzebuje. Więc to jest drugi rodzaj postów, czyli takie posty, w których my e, pokazujemy też siebie, e, ale pokazujemy siebie właśnie jako, jako osobę, która zna się na tym, co robi i jako osobę, która chce też pomóc, która nie jest idealna. Więc to jest właśnie ta pierwsza rzecz. Dalej. Przechodzimy sobie jakby trze- do trzeciej rzeczy, czyli trzecia rzecz to jest taka, tak, to są takie rodzaje postów, w których mówimy przede wszystkim o tym, jakie są efekty naszej pracy. Czyli na przykład, jeżeli jeszcze nie mamy naszych podopiecznych, to możemy właśnie pokazać efekty, jakie, jakie mamy, jeżeli chodzi o naszą sylwetkę, jak wyglądałyśmy kiedyś, jak wyglądamy teraz, lub to może być dobry pomysł na to, dobry moment na to, żeby zrobić na przykład jakieś darmowe wyzwanie lub zacząć trenować też osoby za darmo. Tak, dobrze powiedziałam, o to mi chodziło, żeby powiedzieć, żeby po prostu bezpośrednio zrobić na przykład wyzwanie, które trwa dwa tygodnie, gdzie będziemy właśnie pomagać w diecie, będziemy pomagać w treningu, gdzie będziemy pomagać z nastawieniem danej osobie i gdy ona będzie miała właśnie już efekty, jakieś odczucie odnośnie tego, to poprosimy tą osobę o, o opinię i wtedy będziemy mieć możliwość też um, dać po prostu dowodu tego, że znamy się dobrze na tym, co robimy i to robimy. Więc już wiemy, jak ogarnąć sobie, na jakie są social media, e, jakie też platformy sobie wybrać. Wiemy, jakie posty zamieszczać i co jest jeszcze mega ważne, to jest to, że trzeba to robić konsekwentnie, że różnica między osobą, która się zajmuje tak hobbystycznie pewną rzeczą, a osobą, która profesjonalnie to robi, to jest właśnie konsekwencja. To jest to, że robimy te rzeczy w momencie nie tylko gdy nam się chce i gdy mamy na to ochotę, ale robimy te rzeczy właśnie w momencie nawet gdy nam się nie chce, bo to jest nasza praca, to jest nasze życie, to jest rzecz, którą my chcemy robić, bo wiemy, że pomagamy w tym innym ludziom, ale też budujemy siebie silniejszą i dbamy o naszą przyszłość i o naszą też nawet nasze, naszą rodzinę, nasze otoczenie w tym właśnie. Więc tutaj jak najbardziej warto jest po prostu nawet w momencie, gdy nie chce nam się, nawet w momencie, gdy mamy gorszy dzień, Ułożyć sobie to w głowie, ułożyć sobie nawet plan dnia, że codziennie chociaż jedną treść dodamy na tych wszystkich właśnie naszych social media i będziemy odpowiadać na każdy z komentarzy, będziemy odpowiadać na każdą z wiadomości. Jak ktoś się angażuje w, z nami właśnie w, w rozmowę pod, naszych, pod naszymi postami, to będziemy z tą osobą właśnie dalej dawać wartość, budować sobie relacje, bo tak się buduje właśnie swoją firmę i tak się buduje swoją społeczność, że my jesteśmy tam dla ludzi, że nie jesteśmy tylko i wyłącznie tak jak w kościele na, na ambonie stoi ksiądz i po prostu tylko mówi i my tylko musimy stać i po prostu, wiecie, patrzeć na to. Nie, to nie, nie róbmy z tego, z naszych mediów społecznościowych, ale zróbmy właśnie miejsce, gdzie budujemy sobie fajne relacje z naszą społecznością, żeby doprowadzić do tego, że po pierwsze pomagasz ludziom, robisz rzecz, którą kochasz i z czasem będziesz w stanie zbudować sobie na tym też rzecz, z której ty pra- z której pracujesz, z której żyjesz i będziesz wstawać i będzie ci się chciało pracować, bo wiesz, że robisz rzecz, która pomaga zmieniać ludziom życie na lepsze i tobie też to pomaga, też się czujesz lepiej i przez to, że robisz to konsekwentnie, pracujesz nad tym codziennie, to też widzisz, że to jest realne, że ty wkładasz w to energię, że zmieniasz siebie, zmieniasz, pomagasz innym zmieniać ich życie na lepsze i że to, że coraz lepiej ci się powodzi, czujesz się coraz lepiej, to jest takie transparentne i realne, bo ty faktycznie to robisz, że nie dostałeś tego za darmo, tylko faktycznie ty to robisz. Dobra. Więc to są takie najważniejsze rzeczy, które jest warto zrobić na początku, żeby sobie zbudować swoją społeczność, żeby też zbudować sobie pewność siebie w tym, co robisz. Wiemy już, jakie media społecznościowe do tego można użyć, wiemy, ile trzeba włożyć do tego energii, a jeżeli myślimy o tym, czy, czy, że to jest dużo pracy, nie? Oczywiście, że jest to dużo pracy, nie? Zawsze jak coś budujemy, to potrzebujemy e, popracować nad tym. Jeżeli myślimy o tym, że to jest na przykład trudne do zrobienia, oczywiście, że to jest trudne do zrobienia, ale porównaj sobie, jak trudne jest to, że pracuje się przez całe życie, spełniając kogoś innego cele, czy robiąc coś, co uważa się, że, że nie jest dla ciebie ciekawe, nie rozwija cię i, i nie pomaga ci właśnie w tym, żeby też czuć się dobrze i czuć się lepiej, a to robisz, nie? Więc warto jest sobie to poukładać dobrze w głowie, jeżeli jesteś zdecydowany czy zdecydowana na to, żeby ruszyć, żeby zacząć właśnie swoją karierę jako online fitness coach, to jest coś, co można zrobić, a w czym ja Ci chętnie pomogę. To w opisie właśnie tego materiału będzie link do Typeform. To jest taka prosta ankieta do wypełnienia. Jak ją sobie wypełnisz, to ja się z Tobą skontaktuję, umówimy się na darmową konsultację, no i będę w stanie wtedy Ci pomóc bezpośrednio, indywidualnie. No i pamiętaj też o tym, że ja będę tutaj oczywiście raz w tygodniu na żywo, czyli w sobotę o godzinie dwunastej Ten podcast nazywa się Make Fitness Great Again. Ja jestem Anna Sośnierz i nie będę ustawiać tutaj reklam właśnie na ten podcast, nie będę też żadnych reklamodawców tutaj wpuszczać, z czasem jak on się będzie rozwijał, nie będę tego dalej robić, ale będzie mi bardzo miło, będę Ci oczywiście dawać co tydzień wartość, ale będzie mi bardzo miło, jeżeli właśnie będziesz obserwować, komentować, udostępniać i wtedy organicznie będę w stanie rozwinąć właśnie ten podcast i tą rzecz, która mnie teraz bardzo, bardzo cieszy i bardzo mnie spełnia, czyli będę pomagać Wam w tym, żeby wasze biznesy pracowały jak najlepiej, żebyście dobrze zarabiali i jednocześnie, żebyście też mieli potężny wpływ na życie two-, waszych podopiecznych. Więc moja piękna załogo, to tyle, do dzieła i widzimy się za tydzień. Wszystkiego dobrego.